Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w ostatnim odcinku z kariery Jakuba Błaszczykowskiego w FIFA 20. Dzisiaj sprawdzimy się na Euro 2020. Dostaliśmy powołanie od naszego wybitnego selekcjonera i zobaczymy, jak daleko uda nam się dotrzeć. Mamy najłatwiejszą grupę z możliwych: Węgry, Bułgaria i Norwegia. To jest losowanie marzeń, gorzej z grupą B, bo na drużynę właśnie z tej grupy trafimy po ewentualnym wyjściu z grupy, a tam pewnie awansują do fazy pucharowej Niemcy i Francja. Więc tak czy siak nie będzie łatwo. Ale teraz skupmy się na pierwszym spotkaniu z Bułgarią. Oby nie było klasyki, czyli mecz otwarcia, mecz o wszystko, mecz o honor. Zaczynamy! Dobrze, tutaj podaje Popowa. Dimitrow jest już w polu karnym. Dimitrow zwolnił, podał. Popow uderza, ale Szczęsny to broni. Bardzo dobra interwencja i mamy zaledwie korner. Krychowiak dobrze kontroluje piłkę, zagrywa do środka, Lewandowski do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski inicjuje tą akcję, przedziera się, jest już w polu karnym, odgrywa Lewandowski z pierwszej piłki na 1-0. Rewelacyjne wykończenie naszego snajpera w polu karnym, ale podanie Błaszczykowskiego również bardzo dobre. Jak widzimy, staramy się podwyższyć nasze prowadzenie. Błaszczykowski zwleka z podaniem, za długo holuje tą piłkę. Podał wreszcie do Lewandowskiego, Lewandowski wyczekał, ale ostatecznie Bułgarzy przejęli piłkę. Na szczęście tylko na moment. Błaszczykowski do Zielińskiego, młody talent, do Kapustki. Błaszczykowski. Nie udało mu się niestety przedrzeć, ale może za moment przejmiemy piłkę. Dobrze, Krychowiak. Jest tutaj Zieliński, wypuszcza Błaszczykowskiego, już niestety szybkość nie ta, ale daje radę utrzymać się przy piłce. Błaszczykowski do środka, Krychowiak broni bramkarz, pusta bramka i Zieliński w słupek. Niewykorzystane okazje lubią się mścić. Oby się nie zemściły tylko na nas w tym spotkaniu. Wanderson dobrze rozpędza się tutaj skrzydłem. Naturalizowany Brazylijczyk, czy dośrodkuje? Nie, podaje po ziemi. No i mamy 1-1. Teraz pudło Zielińskiego wraca z podwójną siłą. Jak widzimy, Bułgarzy jeszcze mogą to wygrać. My już nie mamy szans, co najwyżej na remis. Krew dobrze się tutaj przedziera. Jest już w polu karnym Bułgar. Dograł. Szczęsny. Nieporozumienie z Glikiem, ale nie kończy się to na szczęście katastrofą. Pierwsze spotkanie zakończone remisem z Bułgarią, drużyną, która jest rozbita od kilku dobrych lat i nic wielkiego nie gra. To jest falstart i to niesamowity. Ocena meczowa 7,3. Nie oszukujmy się. Ten wynik to jest jeden wielki dramat. Najbardziej szkoda tej sytuacji Zielińskiego, gdzie miał pustą bramkę i przysadził z całej siły w słupek. No ale jest to młody talent i jeszcze ma czas na rozwój. Dajmy mu z 10 lat i może zakończy karierę. Chociaż wtedy już nie będzie młodym talentem. Szczęsny 4 interwencje, Iliew 1. No i przejdźmy dalej. Może w następnych meczach będzie lepiej.
No i jesteśmy po pierwszym bardzo nieudanym spotkaniu, niestety zakończonym zaledwie remisem z Bułgarią. Ratuje nas to, że Węgrzy również zremisowali swoje pierwsze spotkanie i Norwegowie. Więc status quo w grupie zachowany, wszyscy mają ten sam bilans bramkowy. No i teraz wszystko będzie rozstrzygać się w następnych meczach. No i z Norwegią nie dostajemy szansy, mimo iż zaliczyliśmy asystę w pierwszym meczu, to trener sadza nas na trybunach. A Polska pokonuje Norwegię 1-0. Linetty wreszcie dostał szansę w reprezentacji, wykorzystał ją. I o to właśnie chodzi. Jak widzimy, jesteśmy wiceliderem grupy, ponieważ Węgrzy wygrali 2-1 z Bułgarią, mają więcej zdobytych bramek, więc w przypadku remisu obie drużyny mają pewny awans, no ale Węgrzy z pierwszego miejsca, a my dopiero z drugiego. Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki, no ale chcemy oczywiście zwyciężyć z nimi w tym spotkaniu. No i zaczynamy to widowisko. Rozpoczynam od środka, Zieliński, Krychowiak, Błaszczykowski do Piszczka, Piszczek do środka, jest tutaj Krychowiak. Dobrze, inicjujemy tą akcję, Błaszczykowski wypuścił swojego kolegę Piszczka, Piszczek za moment będzie w polu karnym. Co wymyśli mistrzu Piszczu? Dośrodkowanie, Lewandowski w słupek. Marnujemy na tym Euro okazję na potęgę. Dobrze, tutaj Dzsudzsák odegrał Lovrencic, były gracz Lecha, do środka Nikolić, mocno, ale Szczęsny to broni. Brawa dla naszego bramkarza, Błaszczykowski dojrzał Piszczka, Piszczek Błaszczykowskiego, jeszcze Lewandowski wyszedł na pozycję piętka. Dobrze konstruujemy tą akcję, Zieliński wyczekał, no i podał do Lovrencicza. Może poda do naszych kiedyś, kto wie, Piszczek, Błaszczykowski wyczekał moment, Piszczek może dośrodkować, jednak podał Zieliński do Nodzia. No do nas dzisiaj nie chce podawać ewidentnie. Jest tutaj Patkaj, Nikolić, daleki przerzut, Szoboszlai. Opanował tą piłkę niestety, dośrodkowanie, Dzsudzsák! To była setka, którą na całe szczęście zmarnował. Kapustka zagrał do środka, Zieliński wreszcie dobrze rozrzucił grę do Błaszczykowskiego. Ten ściga się z Orbanem. Jakoś wygrał ten pojedynek, nie wiem jak, ale się udało. No ale Lovrencic ostatecznie go powstrzymuje. 62 minuta, Nikolić, Kowacz, Nikolić faulowany i mamy rzut karny, co za pomyłka Glika. No i czy Węgrzy wyjdą na prowadzenie? Za moment się przekonamy. Nikolić podchodzi do piłki, Nemanja Nikolić broni Szczęsny, ależ interwencja, mamy bramkarza klasy światowej. Zieliński, 72 minuta, Błaszczykowski wyczekał, zagrał do Piszczka, Piszczek może poczekać na Błaszczykowskiego i tak się dzieje. Kuba Błaszczykowski dogranie, ale niestety prosto w Orbana, który z łatwością go powstrzymuje.
No i jeszcze będziemy świadkami rzutu rożnego. Błaszczykowski wznawia grę. Czekamy, czekamy, czy się kogoś doczekamy. Tak jest, podbiega tutaj na krótko. Zieliński odgrywa. Kapustka zablokowany niestety i mamy kolejny korner. Orban zamienia się w ścianę. A mógł grać dla reprezentacji Polski? No ale nikt tym raczej nie był zainteresowany. No i przejdźmy do następnej tutaj sytuacji. Kolejny korner. Tym razem nie my go wykonujemy. Zieliński na pole karne. Orban zaczyna nas denerwować to ewidentnie. Kapustka, Błaszczykowski. Błaszczykowski rozpędzony wbiega w pole karne, ale Szanto go powstrzymuje tylko na moment. Błaszczykowski zablokowany. Dobrze dograł Zieliński. To jest dobra piłka, ale Gulacsi powstrzymuje spokojnie Kapustkę, a Kadar wybije tą piłkę na rzut rożny. No i koniec tego spotkania. Mecz tak naprawdę przyjaźni zakończony podziałem punktów, który jest korzystniejszy dla Węgrów, bo wychodzą z pierwszego miejsca, my wychodzimy z drugiego. Obie drużyny zmarnowały mnóstwo okazji. W końcówce meczu świetnie blokował nasze strzały Willi Orban. No niestety, tak się czasem dzieje. Chociaż też nie oszukujmy się, Węgrzy mieli też idealne sytuacje, które na całe szczęście marnowali. Czyli ten remis to chyba zasłużony rezultat. No ale daje nam tylko drugie miejsce w grupie. Przechodzimy dalej. Co trzeba sobie jasno powiedzieć, w bardzo łatwej grupie. Norwegowie z 4 punktami zajmują trzecie miejsce. No i tutaj oczywiście obowiązuje ta formuła jeszcze, nie taka jak w prawdziwym życiu, że wychodzą tylko dwie drużyny. W prawdziwym życiu Norwegowie też by chyba mieli szansę na awans. No i wylosowaliśmy, znaczy nie wylosowaliśmy, tylko trafiliśmy na drugą drużynę z grupy B, na Francję. Czy dało się gorzej? Znaczy na pierwszą drużynę, przepraszam, z grupy B oczywiście na Francję. Drugie były Niemcy, które trafiły na Węgrów, ale pewnie nie płaczą z tego powodu, bo spokojnie i takich pokonają. Portugalia pierwsza w grupie C, druga Hiszpania, Holandia odpada i Austria. W grupie D pierwsza Anglia, druga Belgia, odpada Rosja i Szkocja. No i co? Szykujemy się do meczu z Francją. To może być decydujące spotkanie, no bo bardzo ciężko będzie wyeliminować trójkolorowych, ale cuda się zdarzają. Z nami na trybunach niestety. Zobaczymy, czy ten cud się stanie. Francja jest wielkim faworytem i pokonuje nas 2-1. No i nasza przygoda na Mistrzostwach Europy kończy się na fazie ćwierćfinału, co jak na naszego trenera i na naszą drużynę jest całkiem niezłym rezultatem. Tak naprawdę powtarzamy wynik z Euro 2016. No wiadomo, w prawdziwym życiu jest trochę inna formuła, no i dzięki temu to lepiej smakowało niż tak odpaść od razu po wyjściu z grupy, chociaż oczywiście z Francją to nie wstyd. W półfinałach Niemcy zagrają z Belgami, a Francuzi z Anglikami. No i tutaj możemy sobie zobaczyć dalsze rozstrzygnięcia w tych mistrzostwach Europy. Kto trafił do finału? Niemcy i Francja, powtórka z fazy grupowej. Niemcy pokonali Belgię, a Francja Anglię. No i kto zostanie mistrzem Europy? Przekonamy się już niebawem.
Bo mistrzem może być zaledwie jedna drużyna, Niemcy czy Francja. Nasz pogromca czy nasz sąsiad? Przekonamy się teraz. Niemcy 2-0 w wielkim finale i wracają na piłkarski szczyt. No, Francuzi tutaj zawiedli w finale. Brazylia zwycięża w Mistrzostwach Ameryki Południowej, trzecie miejsce Argentyny. Drugie tam było Urugwaju oczywiście. Jeśli chodzi o statystyki poszczególnych zawodników, to zobaczmy Mistrzostwa Europy. Królem strzelców Werner, 7 bramek w 6 meczach, Kosmos. Najwięcej asyst Mario Fernandes, 4 w 3 spotkaniach. Rosjanin, oczywiście naturalizowany. I czyste konta Ter Stegen najwięcej, ale drugie miejsce Szczęsny. To zawsze cieszy taki wynik Polaka rodaka. Na Mistrzostwach Europy dotarliśmy do ćwierćfinału. Odpadliśmy oczywiście z Francją, wstydu to nie przynosi. W grupie, nie oszukujmy się, zawiedliśmy, ale czy z Niemcami byłoby łatwiej? Trudno powiedzieć, mieliśmy łatwą grupę, ale po wyjściu z grupy zaczynały się schody. Błaszczykowskiego trener posadził tylko na trybunach. No i ciężko nam było wygrać to bardzo trudne spotkanie z Francuzami. Polegliśmy, wstydu nie przynieśliśmy, powtórzyliśmy wynik z Euro 2016, docierając do ćwierćfinału. No, tragedii nie było, ale oczekiwania chyba trochę były większe. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i zapraszam Was na nową serię, która już niebawem na kanale. Trzymajcie się!